Godzilla na makiecie. Godzilla i Godzilla Junior. W pierwszej serii Showa to Godzilla miała wysokość pięćdziesiąt metrów. Akurat ta może będzie teraz pasowała bardziej niż tamta do makiety. Jako pięćdziesięciometrowa. A teraz jest okazja powiedzieć o serii Shinsei Millennium. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Amerykanie nagrali film Godzilla z Jean Reno. Ale ten potwór nigdy, to był po prostu duży dinozaur, który się po, zrobił się duży po wybuchu nuklearnym. Ale wcale to nie był, w ogóle nie, Godzilli nie przypominał. Po prostu jaszczurka powiększona. Kształt Godzilli. No i to się nie spodobało Japończykom. Nagrali kolejną serię i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym wyszedł pierwszy film Godzilla dwa tysiące Millennium. Też widziałem tytuł Godzilla kontra Orga i tam Godzilla walczy właśnie z potworem, który powstał z statku kosmicznego, używając do tego regeneratora Geod Godzilli. Potem w dwutysięcznym roku był film Godzilla kontra Megaguirus, taka ogromna ważka. Też potwór całkiem nowy, latający. Na początku filmu pokazane były kilka ataków różnych roków, w różnych latach. No i potem ten Godzilla walczy, walczy z tymi małymi ważkami Mega Luna, Mega Luna, potem taka duża ważka była Megaguirus. No ale już w kolejnym roku, dwa tysiące dwa, czy dwa tysiące jeden, przepraszam, to już zaś wrócili do tych starszych potworów i nagrali film z Godzillą, Godzilla, Mothra i King Ghidorah, Wielka Bitwa Potworów. No i w tym filmie trochę Godzillę zmienili, taki bardziej brązowawy kolor dali, całkiem inny kształt niż w tych pierwszych dwóch, Godzilla Millennium i Godzilla kontra Megaguirus. No i tam walczył z potworami, strażnikami Ziemi, King Ghidorah, Mothra i tam jest Baragon. No King Ghidorah powracał już kilka razy w filmach, Mothra też kilka razy. Natomiast Baragon to był pierwszy raz pokazany Frankenstein kontra Baragon, a z Godzillą pierwszy raz Baragon wystąpił w serii Showa, Zniszczyć wszystkie potwory. Tam był, miał dwa epizody, dwa krótkie, dwa razy krótko był pokazany.
No i potem nagrali w dwa tysiące drugim roku Godzilla kontra Mechagodzilla trzy, czy też tytuł, jest, tytuł niektórzy używają Godzilla X Mechagodzilla. I tam jest też pokazane na początku filmu Mothra jest pokazana, czy tam też taki stwór śmieszny, który też był w filmie Pojedynek Potworów w sześćdziesiątym szóstym roku. Ale nie pamiętam nazwy tego potwora. Mam go na końcu języka, nie pamiętam. Ale mniejsza z tym, tam właśnie też na początku filmu, że znaleźli ten szkielet pierwszego Godzilli z pięćdziesiątego czwartego, no i, nad, i z tego szkieletu powstał Mechagodzilla zwany Kiryu w tym filmie. Też bardzo ładny film, mi się bardzo podoba. No i potem w dwa tysiące trzecim był Godzilla S O S dla Tokio. No i tam też powraca ten Kiryu, Mechagodzilla z poprzedniego filmu. Jest trochę zmieniony, ma ten tam na ramieniu te wyrzutnie rakiet. Troszkę ma inną broń. No i też tam są dwie larwy Motry, potem a na początku walczą też z Motrą, a potem ta Motra ginie i na końcu były te dwie larwy, co tam Godzilla opętlały tę sieć całą, taką swoją kokon. Też bardzo fajny film, mi się bardzo podoba. No i w dwa tysiące czwartym roku na pięćdziesięciolecie potwora nagrali film Godzilla Ostatnia Bitwa. No i tu niestety bardzo dużo potworów jest i też Godzilla był trochę zmieniony, żeby upodobnić go do tych pierwszej serii już Showa. To właśnie na te pięćdziesięciolecie filmu, nie? Tam bardzo dużo potworów było z tych pierwszych serii Showa. Bardzo dużo potworów było. Jeszcze raz pokażę Godzilla i Godzilla Junior z tyłu. <laughs> Fajnie się teraz prezentuje, lepiej jak tamten mały. Jeżeli chodzi o serię to Millennium, to też Gamery tylko nagrali, Motry nie nagrywali osobnego filmu. A ja to akurat jestem w trakcie budowy. To jestem akurat buduję w skali H zero armatę przeciwpancerną Bofors. Wszystko robię z pamięci, bo takiej armatki nie mam. Ale że chciałem mieć, bo kiedyś taką miałem w skali jeden dwadzieścia pięć, to pomyślałem sobie, że te dwie armaty, które miałem w skali jeden dwadzieścia pięć, zrobię sobie jako H zero. Wiadomo, że tutaj cały czas obserwuję zdjęcia na Google, jak one wyglądają, jak mniej więcej mają kształt i tak sobie po prostu robię tutaj. Wózek do tego, wózek jest z amunicją, także jeszcze sobie zrobię inną armatę. Mam przygotowane rzeczy. A ja używam kleju Wikol, butapren i superglue. To zależy, co kleję, jakie części, na przykład czy metalowe, czy plastikowe, czy papierowe. I to zależy od tego. Papier bardzo lubię kleić butaprenem, bo najlepiej mi się klei papier butaprenem z tego względu, że tak szybko nie schnie, a można jeszcze go modelować. Jest jak guma. A Wikol jest też dobry papieru, ale mnie się mnie on wkurza, bo po prostu robi taki papier falisty, jak się nałoży klej taki. No. Dłużej trzeba czekać, aż się wyschnie i to mi to akurat nie jest na rękę. I tak wygląda Godzilla na makiecie. Ten większy potwór, a z tyłu jest Godzilla Junior. No i tyle o serii Shinsey Millennium. Godzilla! Jeszcze tych ludzików nie przyklejałem na makiecie, bo się, się zastanawiam, gdzie ją, gdzie je dam. No i to by było na tyle. Godzilla, Godzilla, Godzilla.